Zastanawialiście się kiedyś, czy muzyka może naprawdę połączyć dwa serca? Ania i Krzysztof poznali się na portalu My Dwoje, szukając nie tylko miłości, ale też kogoś, kto podzieli ich muzyczną pasję i zrozumie ich świat. Pierwsza wiadomość od Krzysztofa dotyczyła ulubionego zespołu rockowego Ani, co od razu wywołało u niej uśmiech i poczucie, że mają wspólny język. Ich pierwsza rozmowa trwała ponad trzy godziny. Dzielili się wspomnieniami z koncertów, opowiadali o marzeniach i ulubionych utworach. Kiedy w końcu spotkali się na żywo, wybrali kameralny jazzowy klub, gdzie pierwszy wspólny taniec do ich ulubionej piosenki sprawił, że poczuli się, jakby znali się od lat. Przez kolejne tygodnie dzielili się muzyką, grali na gitarze, śpiewali razem i odkrywali, jak wiele ich łączy. Miłość Ani i Krzysztofa pokazuje, że pasja potrafi zbliżyć ludzi w każdym wieku i dać szczęście, o którym się marzy. A ty masz swoją historię z randkami online? Podziel się nią w komentarzu. Zasubskrybuj nasz kanał, by nie przegapić kolejnych inspirujących opowieści i odbierz próbny dostęp do portalu My Dwoje.